Czarne chmury nad Ursulą von der Leyen. Czy to koniec szefowej Europy? Trump wzywa do zwolnienia dziennikarki CNN. Wraca temat sprzedaży alkoholu na stacjach paliw. Czy to koniec takiego biznesu? A na koniec pogadamy sobie o zapomnianych regionach Polski. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco. Bez przynudzania lećmy od razu z pierwszym tematem.
74 europosłów, w tym 21 z Polski, podpisało się pod wnioskiem o wotum nieufności wobec Ursuli von der Leyen. To dopiero początek procesu. Teraz sprawa zostanie przedstawiona szefom grup parlamentarnych podczas ich posiedzenia 2 lipca, a następnie poddana pod głosowanie na sesji plenarnej w Strasburgu między 7 a 10 lipca.
Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen stoi w obliczu wotum nieufności związanego ze sprawą dotyczącą pandemii COVID-19. Prawicowi europosłowie twierdzą, że zdobyli wystarczające poparcie dla wniosku domagającego się rezygnacji całej komisji. Sprawa dotyczy prywatnych wiadomości wymienianych między von der Leyen a dyrektorem generalnym firmy farmaceutycznej podczas negocjacji szczepionkowych. Choć prawdopodobne jest, że von der Leyen przetrwa głosowanie planowane na przyszły miesiąc, sytuacja może zmusić ją do większych kompromisów z różnymi grupami politycznymi. Rumuński eurodeputowany Gheorghe Piperea poinformował, że złoży wspomniany wniosek po zebraniu ponad wymaganych 72 podpisów. Podkreślił, że inicjatywa dotyczy przede wszystkim obrony przejrzystości oraz zapewnienia uczciwego procesu demokratycznego. Próg wymagany do rozpoczęcia głosowania nad wotum nieufności jest stosunkowo niski. Jednak obalenie von der Leyen wymagałoby poparcia ponad 2/3 obecnych europosłów. Parlament liczy 720 członków, a ubiegłego roku około 401 głosowało za wyborem von der Leyen na przewodniczącą. Piperea twierdzi, że niektórzy członkowie centroprawicowej Europejskiej Partii Ludowej EPP, z której wywodzi się von der Leyen, popierają jego inicjatywę. W maju Sąd Ogólny Unii Europejskiej orzekł przeciwko komisji w sprawie publikacji wiadomości tekstowych między von der Leyen a dyrektorem generalnym Pfizera Albertem Bourlą z 2021 roku. Sprawę wniosła gazeta The New York Times po tym, jak zespół von der Leyen odmówił ujawnienia tych wiadomości. Sąd odrzucił argument komisji o niemożności odnalezienia wspomnianych wiadomości i uznał naruszenie zasady dobrej administracji.
To pierwszy raz, kiedy szefowa Komisji Europejskiej będzie musiała zmierzyć się z wnioskiem o wotum nieufności.
To, że ogromna część Europejczyków jest niezadowolona z tego, jak obecnie wygląda Unia Europejska, nie powinno być chyba dla nikogo zaskoczeniem. Przecież wystarczy wspomnieć o ich absurdalnych projektach, które wspierają tylko wybrane kraje, a nie całą wspólnotę. Ważny jest również fakt, że wiele państw dołączając do Unii liczyło na zupełnie inny układ niż jest obecnie. Przecież w początkowych założeniach miała to być głównie współpraca gospodarcza, na której wszyscy mieli zyskiwać, ale przez te lata Unia przekształciła się we wspólnotę ideologiczną, w której każdy musi się dostosować i zaakceptować dominującą ideologię, którą próbują wymusić w każdym państwie członkowskim. Realnie obecność w Unii obecnie najbardziej opłaca się kilku wybranym krajom, a nie całemu ogółowi. Nie dziwne więc, że pojawiają się doniesienia o planach pozbycia się osoby odpowiedzialnej za taki stan rzeczy, czyli pani Ursuli von der Leyen. Ciężko powiedzieć, czy wotum przyniosłoby wymierny efekt, czy może wyglądałoby podobnie jak to, które ostatnio odbyło się w Polsce. Ale z pewnością od czasu, kiedy von der Leyen zdobyła władzę, zraziła do siebie sporą część deputowanych, a nawet dopuściła się kilku rzeczy, za które mogą spotkać ją konsekwencje prawne. Nie zapominajmy o sprawie szczepionek, kiedy von der Leyen podczas negocjacji z Pfizerem negocjowała ceny szczepionek w górę, co przypomina wręcz kreskówkowy przykład korupcji. Wcale bym się nie zdziwił, jakby po utracie swojego stołka musiała odpowiedzieć za te sprawy. Jeśli weźmiemy to wszystko pod uwagę, to utrata stanowiska nie jest wcale taka nieprawdopodobna. A jeśli tak by się stało, to jest też spora szansa, że wiele państw, w tym Polska, mogłyby odetchnąć z ulgą.
This was an unbelievable hit by genius pilots and genius people in the military, and they're not being given credit for it because we have scum that's in this group, and not all of you are, you have some great reporters, but you have scum. CNN is scum.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zażądał zwolnienia dziennikarki CNN Nataszy Bertrand, która ujawniła wstępny raport amerykańskiego wywiadu. Na swojej platformie społecznościowej Truth Social Trump stwierdził, że dziennikarka powinna zostać zwolniona i wyrzucona jak pies. Wpis został opublikowany 26 czerwca podczas lotu prezydenta z Hagi do Waszyngtonu. Bertrand przedstawiła raport wywiadu, który podważa twierdzenia Trumpa o całkowitym zniszczeniu irańskiego programu atomowego podczas bombardowań. Prezydent oskarżył dziennikarkę o tworzenie fałszywych wiadomości przez 3 dni oraz o próbę zniszczenia reputacji amerykańskich pilotów, którzy brali udział w nalotach na cele w Iranie. Trump przypomniał również, że Bertrand pisała w 2020 roku o podejrzeniach byłych szefów wywiadu dotyczących laptopa Huntera Bidena. To kolejny przejaw oburzenia prezydenta wobec mediów w związku z doniesieniami na temat wspomnianego raportu wywiadu. Podczas szczytu NATO w środę Trump kilkakrotnie określał dziennikarzy i media relacjonujące te informacje jako szumowiny i chorych ludzi. Prezydent stwierdził, że ludzie tacy jak Bertrand zniszczyli reputację niegdyś wspaniałej sieci CNN. Nie jest to pierwszy przypadek, gdy Trump próbuje wywierać wpływ na zwolnienia dziennikarzy. W maju Biały Dom apelował o usunięcie dziennikarza stacji ABC Terry'ego Morana, po tym jak zamieścił on na platformie X wpis krytykujący doradcę Trumpa Stevena Millera. Moran został najpierw zawieszony, a następnie zwolniony ze stacji.
Po tym jak Donald Trump przejął władzę, wydawało się, że będzie rozwiązaniem i będzie walczyć z tym, co lewicowe środowiska nazywają poprawnością polityczną, mową nienawiści. Wydawało się, że za jego sprawą Amerykanie powrócą do wartości takie jak wolność słowa. Niestety ta informacja jest takim trochę smutnym zaprzeczeniem tego, o co Donald Trump miał walczyć, przynajmniej w narracji jego przeciwników. Nie zapominajmy, że pani, o której mowa, udostępnia dokumenty, które są tajne i z tego, co twierdzi Trump, niezgodne z prawdą. Jeśli weźmiemy pod uwagę te czynniki, decyzja o jej zwolnieniu nie wydaje się być tak absurdalna jak wcześniej, ale nie zmienia to jednak faktu, że jest to bardzo niebezpieczny precedens, na który nie powinno się przymykać oka. W końcu zwalnianie nieprzychylnych władzy dziennikarzy jest prostą drogą do wprowadzenia cenzury, która zawsze będzie zła. A tym bardziej w Ameryce, która sama siebie kreuje na ostoję wolności.
Całkowita nocna prohibicja we wszystkich sklepach to dobry pomysł?
Myślę, że tak, że w ogóle powinniśmy ograniczyć i brać przykład z krajów skandynawskich, gdzie jest ograniczenie picia, wtedy być może tego uzależnienia nie byłoby tak dużo.
Rząd powraca do tematu ograniczenia handlu alkoholem, rozpatrując możliwość wprowadzenia całkowitego zakazu sprzedaży napojów alkoholowych na stacjach benzynowych. Jak ustaliła Rzeczpospolita, propozycja ta ma być ponownie przedmiotem dyskusji rządowej po przeanalizowaniu uwag zgłoszonych podczas konsultacji publicznych. Decyzja o wpisaniu takiego ograniczenia do nowelizacji ustawy jeszcze nie zapadła, jednak Ministerstwo Zdrowia poważnie rozważa ten scenariusz. Prace nad nowelizacją ustawy rozpoczęły się w październiku ubiegłego roku, jednak na radykalne zmiany nie zgodził się wówczas resort rozwoju. Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ramach konsultacji publicznych wpłynęło wiele uwag dotyczących różnych kwestii zaproponowanych w projekcie. Znaczna liczba komentarzy odnosiła się do rozszerzenia projektu o wprowadzenie całkowitego zakazu reklamy piwa oraz jego bezalkoholowych odpowiedników. Wersja projektu do dalszych konsultacji ma powstać w ciągu 2 tygodni. Konstytucjonalista z Uniwersytetu Warszawskiego, profesor Ryszard Piotrowski, wskazuje na możliwe problemy prawne związane z takim rozwiązaniem.
Według eksperta całkowity zakaz na stacjach benzynowych mógłby zostać uznany za ograniczenie wolności prowadzenia działalności gospodarczej. Aby taki przepis nie został uznany za naruszenie konstytucji, należałoby wykazać związek między zakupem alkoholu na stacji benzynowej a jego spożywaniem przez kierowców bezpośrednio po zakupie, jak również powiązanie z przestępstwem prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu. Prawnik ocenia, że to nie wygląda racjonalnie i można zastanawiać się nad proporcjonalnością tego rodzaju ograniczenia. Dane Polskiej Organizacji Przemysłu i Handlu Naftowego za pierwszy kwartał ubiegłego roku pokazują, że sprzedaż napojów alkoholowych na stacjach paliw stanowi jedynie 2,2% wolumenu oraz 2,6% wartości całkowitej sprzedaży napojów alkoholowych w kraju. Te statystyki wskazują na relatywnie niewielki udział stacji benzynowych w ogólnym rynku sprzedaży alkoholu.
Wszędzie nie powinno się sprzedawać w nocy alkoholu.
A restauracja?
Czy restauracja? No raczej nie ma nocnych restauracji.
No ale takie, co działają na przykład do północy pierwszej, no to znajdą się jeszcze na Starym Mieście.
No wie pan, no restauracja to rządzi się innymi prawami.
Temat zakazu sprzedaży alkoholu na stacjach ciągle wraca jak bumerang. Już od kilku lat pojawiają się doniesienia o tym, że zostanie on w końcu wprowadzony, a potem mija kilka dni i temat ucicha. Chociaż nasze władze próbują nam wmówić, że wprowadzenie takiego zakazu miałoby dla nas dużo plusów, to realnie nic to by nie zmieniło. W końcu ile osób podczas tankowania spontanicznie podejmuje decyzję o tym, że dodatkowo weźmie sobie flachę? Pewnie jakiś promil wszystkich klientów, a ci, którzy i tak chcą sobie kupić alkohol, to i tak zrobią to tylko w innym miejscu. Nawet jeśli całkowicie zakaże się sprzedaży alkoholu po konkretnej godzinie, to sprzedawcy wymyślą jakiś sposób, żeby ominąć taki zakaz. Już teraz pojawiła się metoda na obejście przepisów, która polega na tym, że klientom przed wejściem sprzedaje się wejściówki na imprezę zamkniętą, dzięki czemu mogą sobie je kupić. To rozwiązanie teoretycznie ma przeciwdziałać alkoholizmowi, ale realnie może dodatkowo go wspierać. Osoby już uzależnione zamiast skoczyć sobie po małpkę w czasie dnia będą kupować chyba jeszcze więcej, tylko po to, żeby nie zabrakło im. Przez to spożycie tego typu trunków może się jeszcze zwiększyć. No tak jest chociażby w krajach skandynawskich, w Finlandii, gdzie był bardzo wielki problem z alkoholizmem i dalej jest duży problem z alkoholizmem, ale dodatkowo ludzie się przerzucili jeszcze na hazard. Wszędzie są te jednorękie bandyty. No także taka sprawa. No. Temat zakazu sprzedaży alkoholu na stacjach nie ma nic wspólnego z naszym zdrowiem. Nawet jeśli zostanie on wprowadzony, to będzie tylko martwy przepis, który raczej nic nie zmieni.
Dane Głównego Urzędu Statystycznego za ubiegły rok pokazują imponujący wynik polskiego budownictwa mieszkaniowego. Oddano do użytku około 200 tysięcy lokali i domów o łącznym metrażu około 18 milionów metrów kwadratowych. To poziom zbliżony do rekordów z końca lat 70. ubiegłego wieku. Za tymi optymistycznymi liczbami kryje się jednak dramatycznie nierównomierny rozkład aktywności budowlanej w skali kraju. Niektóre gminy imponują wynikami, podczas gdy są też takie miejsca, gdzie ostatni boom mieszkaniowy miał prawdopodobnie miejsce za czasów Edwarda Gierka. Sytuacja pokazuje głębokie różnice rozwojowe między regionami Polski. Eksperci portalu rynekpierwotny.pl przyjrzeli się sytuacji mieszkaniowej w sposób odmienny od standardowych analiz. Zamiast koncentrować się wyłącznie na liczbie oddanych lokali i domów, wzięli pod uwagę ich powierzchnię użytkową. Takie ujęcie uwzględnia bardzo duże różnice przeciętnego metrażu ukończonego lokalu mieszkalnego, około 50 metrów kwadratowych oraz domu jednorodzinnego, około 130 metrów kwadratowych. Analiza potwierdza, że oprócz gmin bijących kolejne rekordy, często zlokalizowanych w dużych aglomeracjach, na mapie Polski znajdziemy również gminy, gdzie nie buduje się już praktycznie nic. Ta sytuacja wskazuje na pogłębiające się różnice w rozwoju poszczególnych regionów kraju i koncentrację inwestycji mieszkaniowych w ograniczonej liczbie obszarów.
Ten artykuł udowadnia, że ci specjaliści chyba nie do końca rozumieją, jak działa urbanistyka. Sytuacja, w której mieszkania są mniejsze w danych regionach, jest zupełnie czymś normalnym i zawdzięczamy to nie tyle deweloperom, co kupującym, którzy i tak kupują tego typu nieruchomości. Trudno oczekiwać, że mieszkanie w Warszawie będzie tej samej wielkości, w tej samej cenie, jak to zbudowane gdzieś, gdzie jest po prostu więcej miejsca i teren dużo tańszy przez to, że jest właśnie dużo miejsca, jest bardziej dostępny. Przez fakt, że cena za metr kwadratowy jest niższa, ludzi stać na większe mieszkanie. A jeśli chcesz mieszkać w wielkiej Warszawie, najdroższym mieście w Polsce, to musisz się z tym liczyć, że będzie drożej i niekoniecznie cię będzie na to stać, a jeśli będzie cię stać, to kupisz mieszkanie mniejsze. No ale w zamian za to, że masz mieszkanie mniejsze, masz do dyspozycji ogromny rynek pracy, jak i mnóstwo atrakcji, których nie ma w innych miejscach, bo mieszkając na wsi możesz oczywiście wybudować sobie 200-metrowy dom w cenie jakiegoś tam pewnie 30-metrowej kawalerki w centrum Warszawy, no ale w tym w jakimś miasteczku pod Warszawą czy na wsi, no sam musisz organizować sobie większość atrakcji. Nie każdy to lubi, są ludzie, którzy wolą miejski tryb życia, no więc za to też się dopłaca, nie? No nie wiem, piszcie, co wy o tym myślicie. Ja już będę się żegnał, trzymajcie się ciepło. No i heja.